Siemano, z tej strony Dragon Lord. Dzisiaj pokażę wam jazdę swobodną w grze Scania Truck Driving Simulator. I jak już mówiłem, mam tutaj dwie kategorie dostawy, czyli jakby taka no, zwykła jazda, jak w takich starszych grach. I bonus, czyli możemy sobie przetestować ośrodek y, Scanii, na którym są sprawdzane ciężarówki Scanii. I zaczniemy od dostaw. Y, klikamy rozpocznij jazdę. Wczytywanie. Tutaj mamy wskazówki, escape. I tutaj mamy, aby rozpocząć nowe zlecenie, musimy, tutaj po prawej stronie na dole mamy taką mini mapkę i musimy na niej wziąć i sobie pojechać do któregoś zielonego punktu. Tam są naczepy i bierzemy naczepę i po prostu dostarczamy. No to ruszamy. Jeżeli złamiemy jakieś przepisy drogowe, to dostajemy minusowe punkty. Na górze po prawej stronie mamy zapisaną ogólną sumę naszych wszystkich punktów za wszystkie zlecenia. No i nic, jedziemy. O, to już nam wyskakuje, że przekroczyłem ograniczenie prędkości. Ja bez naczepy to sobie mogę nawet na czerwonym przejechać, bym z naczepą tak nie zrobił, bo wtedy szkoda mi tych minusowych punktów. To jedziemy teraz po naczepę. Widzę, że tam musimy chyba dalej pojechać i skręcić w prawo. Już tam chyba kiedyś byłem. No jak widzicie, teraz dostałem jeden punkt, bo jeżeli jedziemy, po prostu jesteśmy w grze, to dostajemy tak y, jeden, jeden punkt, tak po prostu po jednym punkcie. O, wypadek taki zrobiłem.
Jeszcze mamy takie czerwone kropki i to są naczepy, które ma, po prostu mamy y, trudno zaparkować, za to mamy, za takie naczepy mamy y, więcej punktów. Gdzie ja mam tę naczepę? Gdzie ja mam tę naczepę? Gdzie ja mam tę naczepę? Mhm. O, jest naczepa. Nie zauważyłem. Podcofujemy. A, do tyłu. I mamy te, aby wziąć zlecenia. I na minimapce mamy taki piłkę, no to jest chyba flaga, ale to wygląda dla mnie jak piłka. To jest chyba po prostu szachownica, czyli meta, ale to wygląda dla mnie bardziej jak piłka, takie okrągłe, no to jak piłka trochę wygląda. Tam mamy po prostu dostarczyć tę naczepę. O, już widzę, że zawadza. Nic, muszę cofnąć. Chyba obrócić, to tak nie, nie, nie pójdzie. Ach, do przodu, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, do przodu. Musimy nakręcić chyba. Mm. Dobrze, nakręciliśmy. Więc jedziemy. No i jedziemy. Ach, na styk żeśmy przeszli. I skręcamy. No, mieliśmy zielone, udało się.
Te światła tak bardzo są niezrobione, jak się podjedzie za blisko, wystarczy, że tutaj podjadę i już ledwo co widzę. Tak, tych na górze to praktycznie nie widać, tylko te z boku trzeba patrzeć na niebo. Dobra. No mi się wydaje, że tutaj musimy skręcić. I jeszcze raz tutaj. Masakra. Cofnąć będzie. Czym się tak nie uda. Mam nadzieję, że... O. Wciśnij Q, aby zaparkować automatycznie. Nie będę się męczył, więc jak ktoś dobrze parkuje, to... I tutaj mamy dziesięć punktów za zlecenie, za wykonanie. Jeżeli byśmy chyba zaparkowali samemu, to chyba by było piętnaście i pięć punktów za to, że nie przejechaliśmy na czerwonym. I dostaliśmy yy, punkty, widzicie, mamy tutaj sto sześćdziesiąt teraz. I po prostu jedziemy po następne zlecenie. I tak to wygląda. Teraz przeniesiemy się do ośrodka szkoleniowego. Zmiany zostają oczywiście zapisane. Tutaj mamy takie podsumowanie. Jakieś, co tam za co, piętnaście punktów za brak, premia za brak. No i tam przejechany dystans trzydzieści siedem. Ogólnie ile mam tam punktów, za co te punkty mam ogólnie wszystkie. No i teraz tutaj sobie otworzymy. I mamy sobie ośrodek, tu mamy już pięćdziesiąt siedem punktów. No i tutaj też możemy sobie dostarczać różne naczepy. No nie będę już pokazywał, jak się dostarczy, no bo no po co to, jak przejdziemy się tylko po tym ośrodku. Zmienię sobie kamerę. Trzy. O, dobra. Przejdziemy sobie tylko tak po tym ośrodku, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda.
Widzicie, tutaj też jest ta zielona kropka, taka jakbyśmy tam pojechali, to tam jest po prostu naczepa. To wygląda jak wielki parking tirów, tylko praktycznie to tylko te flagi Scania informują nas o tym. A tu jedziemy pod prąd, to nic. No się mam. Tutaj tak niedobrze, że jak jedziemy z tą kamerą, to nie mamy licznika, to tak nie pasuje mi, to powinien być licznik. Zaraz będziemy mieli wypadek, zobaczymy jak. O, jeszcze nie miałem wypadku w tej grze. Mm, postawiliśmy naokoło taki wypadek i nic tam nie jest, jedziemy dalej. To jest dobre. Ciśniemy jeszcze raz i nie będziecie oglądać <laughs> mój szaleć, ale fajnie tak sobie poszaleć. O! Ale walnąłem. I dalej cofamy. I jedziemy, co tam. Stąd już możemy mieć problemy, żeby wyjechać. Wsteczny. Ja. Nie chcę pójść. A, już tak wyjechaliśmy. Ciężko by to było popsuć tego tira. To nic, co ono pokazywało, jak jeżdżę. Dziękuję mm, za uwagę i za oglądnięcie. Dawajcie łapki w górę, najlepiej. Dawajcie komentarze. I jeżeli chcecie jakiś film z jakiegoś symulatora, e, to napiszcie z jakiego symulatora, no bo ja tak czasami gram w symulatory, mam tam ich trochę, więc y, mogę zrobić film. I powiedzmy, że tak, za tydzień, jeżeli będą w ogóle jakieś komentarze, to zrobię z tych symulatorów, y, który tam będzie miał najwięcej, to zrobię. No, o ile ktoś w ogóle napisze jakiś komentarz, czy chce, jaki chce ten symulator, to zrobię. No i nic. No i trzymajcie się. Ży-, życzę y, Czego ja mogę życzyć? Miłej gry życzę. Życzę, jeżeli sobie kupicie to. Życzę miłej gry. Siemano.